Cześć moi drodzy, z tej strony ReyKotka, to jest pierwszy odcinek CHUCHEL. Mam nadzieję, że tak się wymawia nazwę tej gry, jeżeli nie, to poprawcie mnie bardzo proszę was w komentarzach, bo jednak nie mam zielonego pojęcia, jak dokładnie wymawiać nazwę tej gry. Jest to gra z gatunku point and click, czyli jedna z tych gatunków gier, za którymi ja nie za bardzo przepadam, ale już jakiś czas temu miałam na oku właśnie tę grę, więc postanowiłam, że jeżeli tylko pojawi się na promocji na Gogu, to jak najbardziej ją dla was wypróbuję, ale też również dla samej siebie, bo byłam właśnie ciekawa, co to jest za gra. Podobno jest to bardzo komiczna gra i generalnie rzecz biorąc nie ma chyba tutaj za bardzo dialogów, ani jakiegoś takiego, nie wiem, większego celu w grze, oprócz tego, że chyba teoretycznie mamy znajdować wisienki, ale wiecie, no nie wiem, nie jestem pewna. Dlatego chciałam właśnie sprawdzić tę grę i zobaczyć, czy naprawdę jest taka komiczna, jak czytałam kiedyś gdzieś tam na jakąś recenzję na jej temat. Więc co, przejdźmy sobie do gry. Chyba z tego, co widziałam, to momentalnie weszliśmy już tutaj do fabuły gry w momencie, kiedy grę włączyłam, więc teraz sobie ją cofniemy, dlatego macie tutaj informacje, Facebooki i tak <laughs> dalej. Ale dobrze, przejdźmy sobie w takim razie już do rozgrywki. Jak widzicie, znajdujemy się właśnie tutaj. To jest nasz chuchel. Chyba trzeba będzie go tutaj obudzić, tak mi się wydaje przynajmniej. I może kliknijmy sobie na budzik. Może to go obudzi. <laughs> Najwyraźniej nie. Okej, to też nie pomogło niestety. Aha, nawet to nic nie da. Może butelkę na niego zrzucimy z wodą. A nie, myślałam, że możemy zrzucić butelkę z wodą. <gasps> Patrzcie, tu kałuża będzie. Albo coś, co jak teraz włączę to, robimy jumprezę. Może to go obudzi. <laughs> No powiem wam, że jest to dobre, tak, to prawda, dobra, czyli to nic nie da. To nic nie da, może... O, alarm. O Boże, tyle agresji. Nie będę jeszcze korzystać z podpowiedzi, jak widzicie, tutaj mam naszego czuczela. O, wisienki, tak, on uwielbia wisienki, więc jednak coś tutaj będzie w tym temacie, że tak powiem. No może tego nie dosięgnie. Rzuci klapkiem. O, jakieś podpowiedzi tu mamy. Zanim sobie te podpowiedzi zrobimy, to jeszcze może spróbuję raz z wodą. O, coś to da?
Coś zrobiłam. No zobaczę. <gasps> No to chyba go obudzi. Tak, wstał. <laughs> Okej, obudziliśmy naszego... Jej, ma swoją wisienkę. Taka łapa Yeti. <laughs> No i było tak narzekać. W sumie on też wygląda jak taka wisienka, nie? <gasps> Jest wisienka. Jest chuchel. No dobra, masz. Co to? <gasps> Mam go gonić? O ja cię, to może tędy. <laughs> Udało się. O nie, i znowu to Yeti. Fajne to jest, powiem wam. Okej, nic tu nie możemy zrobić. Na razie. O, biedactwo. Może wyjdzie? Nie, to nic nie da chyba. <laughs> Przecież to drzewo to z korzeniami wyrwie. O, ale udało się. No, myślałam, że się udało. Chciałam powiedzieć, że się udało, ale chyba nie bardzo. O nie, znowu ta mycha. <laughs> O Boże. Tak, i zaczęliśmy tutaj naszego czuczulową przygodę. Ten co wygląda jak taka przecięta pomarańcza. No i po ptokach. No widzę, no wpadło. <laughs> Aha. Nic to w sumie nie da. <gasps> Korek! Okej. No czekaj, może pogadamy z nim.
Chyba nie do końca nam o to chodziło, co? Okej, dobra, to nic nie zrobimy. Co to ja mogę zrobić? Mogę iść tam? Czy... Dobra, to może zobaczmy. <laughs> Dobra, a to? <laughs> Oj, będzie trochę zabawy z tą grą, nie powiem, że nie. No bo to już wiem. Jakie ręce ma teraz? No nie mogę tam iść dalej? Chyba nie mogę. Myślałam, że mogę, ale dobra, zobaczmy, co tu mamy. Co to? A to są poziomy, tak? Pewnie tak, no dobra. No dobra, widzę, no. <laughs> On tu już wychodzi z siebie. O. Co, będziemy tańczyć? Czy o co chodzi? Dobra, to już mieliśmy. Kurczę, nie wiem. A jak na siebie klikniemy, to coś się stanie? Nie. <gasps> Czekajcie, tu jest coś. <gasps> Okej, przekopał się. Znaczy, teraz możemy to wziąć. Okej. Użyjemy tego. <gasps> Tak! I teraz możemy na nim skoczyć. Dobra. Jej! Jestem geniuszem. Udało się. Super. Ej, fajne to! Kurczę, podoba mi się. <laughs> Jaka impreza teraz.
Okej, udało się przejść poziom, tylko ten znowu nam ukradł tą wisienkę. <gasps> O nie, znowu coś. <gasps> No przecież miałam już ją. <laughs> Dobra, jak się odbijemy od niego. <laughs> Nie, no bez jaj. <gasps> Zeżar go! O nie. <laughs> Czy ja słyszałam, że on powiedział help? <laughs> O nie. No i zwiał. A to ja mam tym lecieć, dobra. O Boże. Uda mi się! Nie, musi mi się udać. O Jezu. <gasps> Gdzie ja... <laughs> Yeti! Czy to jest tak jak wiecie, Bóg? Dobra, teraz przelecimy. Tutaj, okej. Dobra, daliśmy radę. <gasps> Okej, nie jest to takie trudne. O tutaj akurat spoko. No dobra, nie do końca. Gdzie ta mysza uciekła? Ja ją w sumie nazywam taką myszą. <gasps> Odwrotnie teraz! Okej, udało się. O! A ci co? Jakieś prądy?
No to wychodzi. A że mogą mnie, nie wiem, zeżreć czy co? <gasps> Wypluł mnie! O nie. Wypluj! No, dobry. Co to ja już w kosmosie jestem? Dobre. Boże, gdzie on poleciał z tym, nie? Jakoś mega, mega daleko chyba. Ale gra jest naprawdę sympatyczna. Wydaje mi się, że jeszcze będziemy w nią grać. O jest, udało mi się, znalazłam go! <laughs> O nie. No i mamy za swoje. O nie, jak nas wypluje, to... No. <laughs> Dobre. Moja wiśnia. <gasps> Co to? Dynamit! Bomba! O nie. O, i teraz będzie ta prawdziwa odpowiedź. <laughs> Tak, prawdziwa. Jest dobre to. Aha. No widzę, widzę, że jestem na górze. Może to trzeba... Mhm, nie da się. Okej. Może coś ze ślimakiem. <gasps> Jaki ślimok! Jezu, co to? Będziemy grać w Pacmana?
Tak? <gasps> Serio, ale jaja. Ale to jak ja mam ten? Nie, on mnie zeżre. Okej, uda się. A, bo on zmienia w wisienki, no dobra. Udało się. Ale co nam to da w ogóle? No bo nie rozumiem. O, i ripłam. Ale jeszcze raz mogę, no okej. Okej, to pójdziemy za tym. No nie mogę tam, no dobra. A mogę tu w dół? <gasps> O tak, mam wszystkie wisienki! No prawie wszystkie. Teraz muszę czekać, aż oni je pozamieniają, nie? Chyba że ja je zamienię właśnie przez to, że wypiję sobie to. Okej. Jej! Chuchel! <laughs> A mogę ich zjadać? Mogę! Ale to ja nie wiem, czy to w sumie dobrze, czy źle. A, oni się odrodzą, no spoko. Buu. Nie, zeżra mnie! Nie chcę, żeby mnie zeżarły. Okej, to muszę w dół. Ale fajne jest to, że to się też bierze i od nowa tutaj regeneruje. To nie tylko oni, ale też te wszystkie wisienki. Okej, teraz może uda mi się na górę dojść. No, nie zdążyłam. Ale teraz dam radę, hihi.
No wracaj tam. Okej. Okej, jeszcze niedużo mi zostało. Nie. Okej, ostatnie. Jej! Zdobyłam medal. Order z ziemniaka powinien być, albo order z wisienki, nie? Patrząc na to, jak tutaj w tej grze jest. O, udało mi się. Ale no nie, no ja chcę ten. Żeby on mi pomógł może. <gasps> Okej. Może pogadajmy z nim jakoś czy coś. Co? Aha, jeden order to jest babeczka. No to ja może śrubokręt potrzebuję. A, no to czekajcie, no to... Czyli muszę mieć 3 złote medale, no dobra. No to już wszystko jasne. No bo to już jeden zdobyłam, to może pójdziemy sobie tutaj do tego, do Tetrisa tym razem. Przynajmniej z Tetrisem to wiecie, bardziej ogarniam. <laughs> A to pierwsze to nie wiem, co to jest w sumie. <gasps> Ale to co, ja mam tutaj sama ten? Ale jak ja mam tego Tetrisa robić? Chyba że ja muszę uciekać po prostu od tego. Nie! <laughs> Jak mogę to przegrać? Ja się stąd nie ruszę. Kto tym steruje? Nie wiem, kto tym steruje, ale nie podoba mi się! Czy ja muszę na górę wskoczyć?
O, patrzcie. <gasps> Będzie dynamit! O nie, on chce mnie zabić. Nie! O nie. To jest dopiero dynamit. Tam jest wisienka! Dało mi się? Tak, mam medal! Jej! Tylko nie wiem, czy to ten dobry, czy ten zły, ale chyba okej. To jeszcze jedno mi zostało. No, ostatnie mi zostało. Nie wiem, co to jest, ale zobaczmy. <laughs> Już jak na łyżwach. Co ja tu muszę zrobić? Co <gasps> to? Co to jest? No to ja mam uciekać od tego, czy co? Muszę uciekać. Nie wiem. A, ja mogę w ogóle za ekran wchodzić. Patrzcie. Czy ja muszę to łapać, czy nie? Nie wiem, nie rozumiem. A, już rozumiem. Dobra, już wszystko jasne. Dobra. Czyli muszę je zniszczyć. Dobra, już wszystko jasne. Dobra. Myślałam, że muszę unikać, ale jednak nie. O Boże. Skacz, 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 ale unikaj tych. Nie! <gasps> Nie! Spadam z tego!
Okej, ostatni. Uff. Jej! Gitara jeszcze? Czy wszystkie? Jej, udało się! Tak? Dobrze mówię, czy nie? <gasps> Mamy bossa! Jakiś wielki boss. Nie wiem, czy ja muszę go uderzyć, czy co? Czy nie? Nie wiem, on biega jak pogrzany. Może ja muszę unikać? Nie wiem. O nie, wylałam go. Teraz jest niebieski. Teraz też muszę być niebieska? Mnie tu przyleci, no. Bu, nic nie mogę zrobić, heno. Ale menda z niego, no. O, teraz się sikał. <laughs> Że tak powiem. No dawaj, dawaj ziomek. No dawaj, dawaj. Jej, udało się. Chodź tu, ty niebieski. Ale z ciebie menda, chodź tu. <gasps> No jaki troll! Jej! Wygrałam? Tak, udało się. <laughs> Jej, mamy medal. No i co, już mogę? Iść tam dalej? Ło, jakie mięśnie! <laughs> To je dopiero. Dajesz. Czuczu. <laughs> Będę na niego mówić czuczu. I powiedz teraz pożrę to, tak?
Jej! Udało się. Ale teraz nie masz rąk. <laughs> Nie, i znowu nam Yeti zabrało. O nie, tylko nie to, tylko nie on. Dobre. Kolejna jumpreska. <laughs> O, nie dotykać. Danger. Dobrze, kochani, ale w takim razie dzięki wam wielkie za oglądanie i do usłyszenia w innych moich filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.